Popatrz wszędzie. Bozia dała ci rozum, żebyś go używał. Pamiętaj, rozum to potęga. Wszystkie rzeczy, które zostały osiągnięte na świecie, zostały osiągnięte rozumem. Nie licząc wojen. O większości to była siła. Brutalna. O mój Boże, jak stąd wyjść? Teraz to musi być coś związane z nią. Tylko ona zna wyjście. Wiem! O mój Boże, wiem! Domyślam się już. Przejście jest pod tymi schodami niby. A zobaczymy. Który z tych... Dobra. Który z tych schodków to jest przejście? To by było proste nawet. A? Trzeba trochę takich zmysłów dedukcyjnych użyć. Tak, spostrzegawczość, takie tego orientowanie się, że jak to się podnosi, to jednak lewituje w powietrzu. Ale zobaczymy. Nie to. O, muszę uważać. To jest coś z tym związane. Jest! Jest winda. O, nie zdążyłem! No dobra. To jest na końcu. Tylko czy ja zdążę? Do palenia jakbym dał. Odkąd ostatni raz grałem w God of War do tego momentu, to trochę czasu minęło, ale jeszcze trochę pamięć została jakaś. Dobra, jest moja winda. Czekamy. O! Tu, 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 tu. Radar. Tu, tu. <laughs> Fajnie pływa. Kurczę, to dopiero delfin. No i dokąd mnie zaprowadzisz, Anusie Posejdona? Pokaż. Dokąd prowadzisz? <clears throat> Kurczę, ten ból. <clears throat> Znaczy nie ból, tylko chrypka. Jakoś mi się daje we znaki. Niezbyt przyjemnie nagrywać, kiedy posiada się coś takiego. No i niestety, pogoda zimowa do czegoś zobowiązuje. A, już się domyślam, gdzie jestem. A ten korytarz on do czego służył?
Ej, to się... On te korytarze się już chyba zmieszały. Bo ten był chyba w innym miejscu, czy może nie? Cholera, nie, tędy nie idę. Bo coś mi się wydaje, że to pójdę nadaremno. Co ja zdobyłem? Klucze te od muz. Mam dwa i mam trójząb. Trójząb mi chyba nic nie da. Zresztą gdzie tu można przedmioty zobaczyć, które się dostało? O tu chyba. Nie, ruchy nie. Jest itemy. Oczy gorgony, piórka, trójząb, klucze. No dobra. Klucze to jakby było... Znaczy, jeszcze raz. Klucze wyglądają tak, jakby były ukrytym przedmiotem, niewymaganym do przejścia gry. O nie, znowu! No moglibyście już sobie darować tych tarczowników. Bardziej, że dwie tarcze rozwaliłem za jednym ciosem. O, patrzcie, że kolejny przyszedł. Nie ma. Dobra. Teraz chłopaki, trochę oberwiecie sobie. Ej. Minionów Aresa zwykłych są trzy rodzaje. Są bez zbroi, ci najgorsi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Są ci i są tacy lepsi. Z jeszcze lepszym uzbrojeniem. Znaczy, no tak, mają... Zbroję mają lepszą, to widać po nich i mają taki kościany miecz. Więc wygląda jak kościany. Takimi ząbkami. No chyba jednak musiałem tędy. Aha, to jestem tu teraz. No dobra, a jak uruchomić przejście? Bo chciałbym tych kluczy użyć, a wiem, gdzie było przejście. Tylko nie mogę obkręcić. Czyżby te klucze było na drugie... Chciałem znowu powiedzieć przejście. Na drugie rozpoczęcie gry? Nie, przedmioty się nie zachowują. To jak tu by tego użyć? Jest! Tutaj. Nie, tu jest Artemida. Kręcąc w tę stronę powinienem, według mojej orientacji, muzy teraz powinny być. Nie, zaraz. Teraz powinien być Posejdon, a później muzy.
A co to do cholery jest? Wyjście. No, to wyjście. Chwila, moment. Aha, wyjście. Ta świątynia jest dosyć dziwacznie zbudowana, bo ja przez to wejście nie wchodziłem chyba do tego pomieszczenia kręcącego się. Dobra. Czyli wiem po prostu, jak tą puszkę Pandory wyniosę. Przekręcę sobie pokój. Dawaj, dawaj pokoju. Dobra, to jest Posejdon, nie. Twoje wyzwanie już wypełniłem, kutasie. Teraz powinny być muzy. O Jezu, jest, dobra. Już myślałem, że będę kręcił w nieskończoność. Dobra. Jest! Co mi to da? Pewno jakieś skarby będą. <gasps> Co tu jest? Co tu jest? La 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 la. O! O, skrzynki, jakieś magiczne twarze. Jestem normalnie zaintrygowany. I save point. Ta fontanna nic nie robi. O, albo się myliłem. O, coś jednak robi. No gdzie to było? No, co jest? O, jednak się działa. Myślałem, że nic nie powoduje. Zeus dał ci dar doświadczenia? Niech twoje moce wzrastają poza zasięg jakiegokolwiek śmiertelnego albo bestii? O, Zeusie, I love you! O! A to co to jest? To pewno od many, bo widzę, że niebieskie. O, Zeus dał ci dar magii. Normalnie Zeusie, ja bym cię ucałował nawet w tyłek. Za takie rzeczy. A to jest życie. O, to jeszcze będę miał więcej życia.
Wow! <laughs> Takiego paska życia to nigdy w tej grze nie miałem. A tu co tu jest napisane? Podczas gdy bogowie skrywali porządnie puszkę Pandory, nie uczynili tego bez litości. Użyj tych magicznych piasków, darów od Olimpijczyków do zwiększenia swoich szans na dosięgnięcie celu. Patos Verdes trzeci. Tur, tur, tur. <laughs> Chief, chciałem już powiedzieć chief. Szef architektów i lojalny sługa bogów. Tak on pewno sam pierdyknął. Dzięki Zeusie. Proszę, jednak się opłacało. Czyli tu jest następna Artemida, więc nie będę miał nic do roboty. Idę szukać dalej przejścia. No, hop, siup, hop, hop, siup. Gdzie było to przejście na dalej? A on dziwnie skacze. No nie wiem, tak podkula nogi strasznie. O, jest tutaj. A co teraz? No dobra, idziemy dookoła i spróbujemy coś znaleźć. Co to? Nie, to jest schronienie. To jest na górę. Ja tam szedłem, nie? Zaraz. Nie, szedłem, bo... <clears throat> Kurde, głupia chrypa. Musiałem tam iść. O, tu coś jest. Drzwi są zamknięte, muszą być otwierane skądś indziej. Musiałem tam na górę po tej drabinie iść, bo od tej kuli uciekałem, a później po niej jeździłem. To nie. Coś innego. Ej, skoro one muszą być otwarte z drugiej strony, no to ja się dostanę do środka. Przecież mam trójząb, a tu był cały basen z wodą. O, teraz mogę pływać przynajmniej pod wodą. O Boże, Kratos był takim cieniasem, że nawet nie umiał tyle się zanurkować. O Jezu, ja mogę pójść na dno. O, tu jest dźwignia. Szkoda, że nie mogę tego użyć. Muszę tę wodę jakoś... O! Proszę bardzo. A, i tu kolejnego syna? Miał Patos Verdes trzeci syna. Syna skurczy, syna. Miał i drugiego syna, ale go pochował też. <laughs> Jestem bardem współczesnym. To moje śpiewanie coś mi nie wychodzi dzisiaj.
No domyślam się, że to coś spowoduje, tak jak tu wejdę, że coś tu ciekawego zna. Wow, wiem, w którym miejscu jestem. Tak. Wyzwanie Hadesa prawdopodobnie będzie tutaj. No to się trochę namęczymy. W tym miejscu, w którym teraz stoję... O Jezu. Oh my god. Ale dojebałem. Aj, te spusty. Takie wrażliwe jak diabli. Dobra, napiję się, sorry bardzo, ale muszę. O Jezu, jak mi zasycha w gardle. Normalnie niesamowicie. Drzwi chyba nie mogę dotknąć. Chyba że jak dotknę... Coś z nich wyleci? Nie. Tu dopiero spotkam Minotaura fajnego. Aha, tam w środku. Taki bardzo miły Minotaur będzie. Nie, to jest chyba Cholera go wie, mogę to rozwalić. O, patrz ta. Wejście na górę. Nie, no dobra. Nie. Nie wiem, czy ja tędy musiałem iść, czy nie. Chyba nie. Albo tam będzie po prostu... Oznajmia mi, co ja mam wykonać. No na to wychodzi, bo ta dźwignia uruchamia mechanizm, który może zabić tego Minotaura. Jest taki duży minotek. Nie no, to muszę tędy iść. Tam pewno będzie przejście dalej i powiedzą mi: Kratos, jesteś silny? Masz zabić tego dziada.